Cześć! Dziś przygotowujemy nalewkę z pędów sosny, jak wspomniałam w poprzednim filmiku. Pędy zostały nam po syropie, który przygotowywaliśmy. Te pędy, jak pamiętamy, już były posłodzone. Teraz zalewamy je wódką. Tak, żeby były całe zakryte płynem. O. Taki słoik zakręcamy szczelnie i chowamy do ciemnego miejsca na tydzień. Po tygodniu próbujemy, czy nie trzeba dosłodzić. Możemy dodać miodu, jeżeli ktoś stwierdzi, że jest dla niego za mało słodki. A później na około 2-3 tygodnie dajemy dalej do ciemnego miejsca i po tym czasie przelewamy do butelek. Ja już mam tutaj taką nalewkę z tamtego roku, zobaczcie, jest piękny, ma kolor słomkowy. I taka nalewka jest bardzo smaczna i zdrowa. Życzę wszystkim dużo zdrowia, po czym chciałam się z Wami pożegnać i zapraszam na następne filmiki.